Bardzo się cieszę i serdecznie witam Państwa u nas na kolejnej już wystawie. Bardzo się cieszę, że ta galeria, która w zasadzie jest bez nazwy, ale tak roboczo nazywamy ją Galerią Pomimo, bo jakoś trzeba zawsze się tutaj wzdłuż tej galerii, idąc czy to do biura, czy to do sali na jakieś wydarzenie, jakoś się potykamy o to miejsce i cieszę się, że coraz fajniejsze wystawy się pojawiają tutaj. No jestem zaszczycony, że Darek odezwał się, bo znamy się już
Może nie będziemy mówić.
no właśnie, bardzo, bardzo wiele lat. I nagle okazuje się, Darek się odzywa i mówi, że chciałby pokazać u nas coś swojego. Czym jestem bardzo zaszczycony, bo to znaczy, że to miejsce zaczyna mieć swoje życie, jeśli tacy artyści chcą się tutaj prezentować. Także dziękuję bardzo za to, że w zasadzie nas jakby wybrałeś i zaszczyciłeś swoją obecnością. Oddaję Ci głos, opowiedz o tym, co robisz. Ja co nieco wiem, bo mi mówiłeś.
Okej.
Ale jest to bardzo interesujące faktycznie.
Ja od razu odbijam piłeczkę, to ja dziękuję za poświęcony czas, bo chyba czas jest najcenniejszy. Dzisiaj w zwariowanych naprawdę czasach to my wszyscy tak biegniemy, że Państwa czas poświęcony to jest naprawdę dla mnie, no nie da się tego opisać, no, bo cieszę się strasznie. Jak to wszystko wyszło? Dlaczego w ogóle te malowanie? Bo maluję bardzo krótko. To są praktycznie tylko 3 lata, nawet niecałe 3 lata. Zajmuję się grafiką tradycyjną, czyli w tuszu lat 30. I już to będzie taka śmieszna trochę historia, bo jak zaczynałem, kiedyś mój szwagier przygotował się na studia na architekturę te 30 lat temu i razem zaczęliśmy malować. Jakieś prace olejne, ja namalowałem piękny kicz, czyli jakieś tam plaże z palmami, namalowałem statek, namalowałem na jakimś morzu. I ten mój taki pierwszy obraz olejny, który chciałem namalować, to była jakaś martwa natura. I malując ten obraz, namalowałem te wszystkie jakieś tam winogrona, jabłka, to co tam miało być, ale poległem, to była książka, poległem na okuciach książki mosiężnych. Nie potrafiłem tego namalować, nie potrafiłem wyciągnąć światła, nie potrafiłem tych refleksów wyciągnąć i stwierdziłem, nie jestem malarzem, po prostu. Nie wiedziałem, że to tak nie działa, że ktoś bierze, próbuje namalować inny obraz, myślałem, że to wychodzi, zostaje malarzem, nie wychodzi, nie jest malarzem. No i taka była historia, że przestałem malować wtedy i zabrałem się za tą grafikę moją. Ta grafika to też jest dosyć takie skomplikowane, bardzo dużo tej linii jest na tych obrazach, to właśnie ta grafika to była głównie jedna linia. Bardzo dużo tutaj na tych pracach jest jednej linii, ten, który był na plakacie, właśnie ten pomarańczowy, to jest wszystko jedną linią zrobione.
Jedna linia to jest taki mój fetysz. Uwielbiam monotonię, uwielbiam robić coś długo. Jak się obraz kończy, to wręcz mnie to irytuje, <laughs> że on się kończy. Czyli sobie lubię dokładać pracy, czy jak tutaj ta piachitka, to też jest prawie miesiąc malowania tych, to nie jest czarne tło, tylko to są czarne trzy kreski czerwone, trzy kreski niebieskie i trzy kreski czarne w środku, żeby nie uciekły, żeby poziomy pionu to trzymało. Także strasznie, strasznie lubię tą monotonię. Uwielbiam, jak coś długo trwa, czyli nie wiem, z czego to wynika. No to jest, można porównać do takiego, nie wiem, może robienia na drutach. Ktoś lubi coś, jak coś tam, jakieś właśnie takie. Mi to nie przeszkadza, jak coś jest jakieś monotonne, tylko to jest mój, no, uwielbiam to po prostu. Jeżeli chodzi o same inspiracje, to wiadomo, że modernizm, bo w cały początek modernizmu, <clears throat> Art Deco, jakieś tam, ale też Philip Starck, Hill House Mackintosha i praktycznie te wszystkie rzeczy, jakieś tam, państwo teraz jest internet, kiedyś <clears throat> to jak zaczynałem w ogóle interesować się, czy interesuję się od zawsze jakimiś takimi rzeczami audiowizualnymi, to wtedy były tylko i wyłącznie periodyki, czyli kupowanie jakichś miesięczników, jakieś domy wnętrze, jakieś fotografia, bo też zajmuję się fotografią, jakieś takie rzeczy. Potem albumy, odkrycie Gaudiego, Marian Opałka, jeżeli chodzi z polskich artystów, to też zafascynowało mnie to strasznie, że malował tylko i wyłącznie liczby, chociaż też potrafił malować wcześniej, jego twórczość to było malowane normalnie figuratywnie, dopiero później się przestawił na te liczby. Czyli tych inspiracji jest bardzo dużo. To jest <clears throat> przede wszystkim, ja to też do tego tak podchodzę, że bo słowo artysta to jest, trzeba ASP skończyć. Tak, takie mam, takie jest dla mnie po prostu hołd dla ludzi, którzy skończyli ASP. Ja to takie bardziej przez małe A, <laughs> jak już Państwu wytłumaczyć. To jest tylko i wyłącznie hobby, a i sama w moim przypadku to jest sama produkcja, czyli powstawanie tego to jest najlepiej spędzony czas. Mi się wtedy czas zatrzymuje, czyli jak coś maluję, to bardzo często jest coś zaplanowane, a bardzo często jest to w trakcie, jest tysiąc zmian, jest ileś wersji, że będzie tak, tak albo inaczej, że i wtedy ten czas się zatrzymuje, czyli to chyba o to chodzi, czyli jak po prostu mam z tego przyjemność, a co z tego potem wyniknie, to jest jakby wtórne, bo tutaj na przykład kluczyk to jest, już tu pani mówiłem wcześniej, pani Agnieszce, że to jest obraz zamalowany, który <clears throat> namalowałem zupełnie coś innego, w ogóle mi się to nie podobało i zamalowałem to, zrobiłem coś innego. Także ja też się uczę, przede wszystkim uczę się warsztatu, czyli to jest konsystencja farby, pędzle, jak Nikt mnie tego nie uczył, czyli nie, wszystko jest po prostu organoleptycznie. Sprawdzam pierwsze takie obrazy z tą długą linią, to malowałem jakimiś małymi, małymi pędzelkami, dopiero później odkryłem, że są linery, że można to, że to wszystko jest jakby samo, <laughs> wynika z pracy, z godzin spędzonych przy tych obrazach. <clears throat> Jeżeli chodzi o malowanie figuratywne, to mnóstwo mam pomysłów, ale uważam, że jeszcze mam za słaby warsztat. Czyli na przykład jak ten domofon, to jest takie, można powiedzieć, że to jest takie malowanie, takie trochę jak dzieci malują w szkole, bo rzeczywiście tak to wygląda, trochę to może to trochę street art przypominać, takie proste zupełnie malowanie, ale czy te wszystkie pomysły na malowanie figuratywne zostawiam jakby na później. Wydaje mi się, że jeżeli z tym będę miał inny warsztat, może wtedy spróbuję się zmierzyć z takimi rzeczami. Chociaż też z drugiej strony ta jedna linia mnie tak, jest takim fetyszem, tak mnie kręci, że może będzie tylko jedna linia, nie wiem. To nie ma, to jest jakby wtórne, nie ma to w ogóle żadnego znaczenia, co będzie dalej, jak to będzie dalej się rozwijało. Dlatego się bardzo cieszę, że możemy się tutaj spotkać, bo ja naprawdę uważam, znam swoje miejsce w szyku. <laughs> Znam swoje miejsce w szyku i wiem, że to jest... To po prostu jak ktoś przechodzi, to tak samo jak przy jakimś tekście, czy w ogóle co jest jakieś tam wizualne. Zatrzymujemy się. Albo się podoba na zasadzie, albo się nie podoba. Tak mi się wydaje, że jeżeli komuś się spodoba, zatrzyma się. Jeżeli też ktoś coś zobaczy zupełnie innego w tym obrazie, to już w ogóle super. Bo niektóre były malowane z założeniem czegoś tam, to na przykład ten tutaj, może taka ciekawa historia, że ten obraz to jest, przyjechała kuzynka, przyjechała i mąż popatrzył na to i mówi, no przecież to jest cerata. Taka, wiecie Państwo, jak się ceraty rozkłada na tym. Mówię, super, no świetna interpretacja, świetna. Tak naprawdę to jest yin i yang, wersja ekstremalna, to jest czerwony u góry, jedna kropka w takiej samej odległości jest niebieski, tylko niebieski jest tylko ten kolor na dole i to jest wersja ekstremalna yin yang. Pod spodem jest, można powiedzieć, skojarzenie z Fangorem. Wtedy nie miałem żadnego pojęcia o Fangorze, ponieważ nie studiowałem, byłem na SP, więc z historii sztuki mam dużo zaległości, że to wszystko to jakby łapuję sobie takie rzeczy, które mnie interesują, gdzieś tam czytam, jakieś także też no, jak odkryłem Fangora, to no, nie wiedziałem, że mam pod spodem. Oczywiście mówimy w cudzysłowie Fangora, bo to mistrz oczywiście, że tam nie... No i to potem każda z tych rzeczy to są jakieś tam gdzieś inspiracje bardzo różne, naprawdę bardzo różne, a potem co z tego wychodzi, to tak Państwo widzą, że to jest na zasadzie powiesimy sobie tobie <laughs> gdzieś tam w przedpokoju, albo my sobie nie powiesimy. No i już, no, tak mi się wydaje, że to nie ma co jakby do tego jakoś tam dorabiać strasznej ideologii, bo to jest dla mnie Wielka przyjemność.
Jedno jest pewne, obojętnie nie da się przejść obok tego, bo faktycznie ma to w sobie jakąś głębię.
Chociaż niezamierzoną. Jeżeli mówimy o perspektywie głębi, to może niezamierzoną.
Ale zdecydowanie stoję przed tym i czuję, że mnie wciąga.
<laughs> Natomiast tak, że coś tam wciąga.
Tak, tak, tak.
I też o to chodzi też, że
Zdecydowanie tak, więc raz jeszcze cieszę się i dziękuję. I ja Państwa zapraszam teraz do zwiedzania.
oczywiście odpowiem na wszystkie pytania, jeżeli dam radę, to będę, <laughs> jak ktoś z Państwa zainteresowany, to... Bo na domofonie są sami gitarzyści. Gram na gitarze też, od dziecka gram na gitarze, gram w jakimś zespole i tam są moi ulubieni gitarzyści. Te, które są, ci, którzy nie żyją, można do nich zadzwonić. Kaktusy są dla tych, którzy na szczęście żyją i szczęście grają.
Ciągle grają.
Także do nich jeszcze zadzwonić nie można. To są taka zabawa jakaś tam muzyczna mała. I to tyle. Dziękuję jeszcze raz, że Państwo się wszyscy pojawili.
Dzięki. Dzięki.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.